Kolczyki. Czemu mnie oglądasz? <laughs> Lol. Lol 500. Witamy dzisiaj w telewizji Kamila 345. Haul zakupowy. Hello wszystkim! Dzisiaj zapraszam Was na haul, na takie malutkie zakupy. Ostatnio właśnie troszeczkę mi tego przybyło, także pomyślałam, że zrobię Wam haul i w ogóle jestem w tym samym ubraniu co w poprzednim filmiku, bo tylko nagrywałam ramówkę, intro w tamtym filmiku i stwierdziłam, że nagram od razu też haul, także jeżeli chcecie zobaczyć, co sobie zakupiłam, to zapraszam Was do oglądania dalej. I na początku będą zakupy ubraniowe, a w zasadzie akcesoria i będą to ze sklepu House, z House'a i na początku kupiłam sobie takie kolczyki właśnie z House'a. Jest tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć par tych kolczyków. Jedne mam też na sobie takie trójkąciki. Bardzo, bardzo mi się spodobały takie złote kolczyki, wkrętki takie super, super. I one kosztowały 15 zł, także super, super sprawa za tyle kolczyków. Fajna, fajna, fajna sprawa i zrobię Wam zbliżenie jak zwykle. I druga rzecz z House'a to buty, takie buty. A la Vans to nazywam, bo ostatnio widziałam właśnie u Ingrid Nielsen aka Miss Gramolacji właśnie takie buty z Vansa, ona w nich cały czas teraz chodzi i bardzo mi się spodobały i nigdzie nie mogłam ich znaleźć i teraz zaczęły różne sieciówki właśnie robić te buty i najtańsze znalazłam właśnie w House'ie, bo kosztowały, już Wam mówię ile kosztowały, gdzie jest cena? 69,99 kosztowały, także spoko cena. W H&M chyba były za 100, także stwierdziłam, że kupię tutaj, ale musicie uważać, jeżeli będziecie je kupować, to jest zaniżona rozmiarówka, bo ja mam normalnie 40, 39, a tu kupiłam sobie 38, także jest zaniżona rozmiarówka, jeżeli byście chcieli właśnie kupić te buty. Dobra. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ubrania, akcesoria. I teraz przechodzimy do kosmetyków i pierwszym sklepem kosmetycznym, w jakim byłam, to będzie Rossmann. I w Rossmannie zakupiłam sobie trzy rzeczy. Pierwsza rzecz to olejek Wellness and Beauty z olejem jojoba and masłem shea, nie wiem jak to się mówi. I ja ten olejek sobie kupiłam w ramach stosowania go po goleniu lub właśnie nawilżenia skóry. Bardzo fajnie się na razie sprawdza i kosztował około 10 zł. I kolejna rzecz to będzie Biosilk, jedwab do włosów. Ja go cały czas kupuję, bardzo lubię ten produkt do włosów. Pięknie wygładza końcówki i kosztował około 5 zł. I ta mała buteleczka, bo tu jest, już Wam mówię ile.
Jeżeli znajdę pojemność tego. 15 ml starcza mi na miesiąc, 2 miesiące. Bardzo, bardzo fajna sprawa. I ostatnia rzecz z Rossmanna to będzie Eveline Magical Color Correction CC Cream w kolorku Light Beige. Skończył mi się, a w zasadzie kończy mi się właśnie ten CC Cream, więc postanowiłam, że go zakupię, bo jest naprawdę świetny. Bardzo, bardzo ładnie rozświetla cerę. Jak wiecie, jeżeli mnie oglądacie, bardzo często go używam w makijażach jako też rozświetlacz lub po prostu taką bazę pod podkład rozświetlającą. I teraz mój kot oczywiście głupieje. Dziękuję, Puszku, za Twoją wypowiedź. I bardzo, bardzo lubię ten produkt. I co ja miałam powiedzieć? Aha, koszt. Koszt jego to jest 16,99. Bardzo, bardzo Wam go polecam, jeżeli nie próbowaliście. I świetnie się właśnie sprawdza jako rozświetlacz. Dobra, teraz będzie Golden Rose. I w Golden Rose zakupiłam sobie trzy rzeczy. Dwa lakiery i szminkę. I pierwszy lakier to będzie ten, taki szary lakier z tej serii Classics. I to jest numerek 195, taki szary. Też go mam na sobie, pomalowałam sobie już paznokcie nim. Bardzo, bardzo fajny kolor, bardzo mi się podoba właśnie na paznokciach. I te lakiery kosztują około 3-5 zł, nie pamiętam, ale jakieś grosze. I drugi lakier to jest też z Golden Rose właśnie, z serii Wow, taki czarny lakier. Nie wiem w ogóle, co to jest za seria, jakaś nowa seria lakierów. I on jest w kolorku 89, zwykły czarny lakier. I ostatnia rzecz to będzie szminka Velvet Matte. Zakupiłam sobie szminkę Velvet Matte z tej serii w kolorku 18, bo mówiła ostatnio Red Lipstick Monster, że jest odpowiednikiem Russian Red chyba. Tak, Russian Red, bo robiła właśnie porównanie, więc sobie zakupiłam i ja uwielbiam te szminki bardzo, bardzo, bardzo. I ostatnie trzy rzeczy to będą rzeczy z Piotra i Pawła. Zakupiłam sobie polewkę. Wybrałam się do Piotra i Pawła, bo zamknęli mi właśnie Rossmanna i potrzebowałam polewkę do paznokci, bo mi się zdarła cała i kupiłam sobie z takiej serii właśnie Manicure Set. To jest firma Alm Cosmetics i ona kosztowała jakieś grosze, 5 zł chyba, coś takiego. I kupiłam sobie też szczotkę do twarzy, w celu do twarzy właśnie. Ale to piszę też, że to jest ten manicure set. Ja ją już używałam, naprawdę się fajnie sprawdza, fajnie właśnie myje twarz, działa właśnie jak taki peeling. Bardzo, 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 bardzo mi się podoba ta szczoteczka i ona też kosztowała około 5 zł. I ostatnia rzecz to będzie szampon z Pantene Pro V Aqualight. Ja Wam kiedyś mówiłam, że on mi spowodował wysyp łupieżu. Po jakimś czasie, jak zaczęłam go tak używać, wiecie, regularnie, to właśnie miałam wysyp łupieżu, ale jak będę go używać tak na zmianę z jakimś innym szamponem, to myślę, że się fajnie sprawdzi, bo umyłam sobie tym głowę i naprawdę bardzo ładnie oczyszcza właśnie moją skórę głowy. I on kosztował około 10 zł właśnie w tym Piotrze i Pawle. W Rossmannach też są właśnie te szampony i on nie kosztował, tylko on ma pojemność 400 ml, także duża, duża butla. Myślę, że na długo mi starczy. Ok, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi właśnie o ten filmik, taki krótki haul. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zapraszam do grubaśnego kciuka, subskrypcji na dole, jeżeli jesteście nowi na moim kanale i właśnie ten filmik Wam się podobał. I napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie, żebym robiła więcej hauli w przyszłości i co Wy sobie kupiliście właśnie ostatnio, czy coś kupiliście fajnego ostatnio. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!
You got it, baby. Like always, my neck hurts pretty much.
I to by było na tyle i napiszcie nam, czy...
Ten raz nie wiem.
I bardzo fajnie mi nawilża końcówkę.
Can I live with you and the lady? I don't know what I'm thinking about. We're living with you guys think it feels like something's heating up. Can I live with you and later? I don't know what I'm thinking about. We're living with you one more time.
To makijaż wiosenny i ja inspirowałam się właśnie tym makijażem z wybiegu Milan Fashion Week 2015. Właśnie Kendall Jenner miała tam taki makijaż właśnie z trendami, jeżeli chodzi o makijaż na